Siemanko, dzisiaj pokażę Wam mój trening. Ustawię sobie czas, 30 sekund pracy, minuta przerwy. Będzie to taki obwód. Już się rozgrzałem, już spróbowałem sobie tych ćwiczeń, więc teraz tylko czas na konkretną pracę. Zrobię sobie dwa takie obwody. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Więc startujemy. Ustawiam sobie czas. Nie jest to duży ciężar, nie są też jakby ćwiczenia dynamiczne, tylko spokojnie, ale jak już słyszycie, oddech jest przyspieszony i o to chodzi. Tutaj pracuję nad wytrzymałością i wracam do treningów. Miałem przerwę, troszeczkę kontuzji, trochę coś tam bolało, więc nie robiłem mocnych treningów i teraz wracam. Mięśnie porządnie popracują przez te pół minuty, a też nie robię szybkiego tempa, tylko spokojnie i wtedy pracujemy i nad wytrzymałością, i nad siłą. Oczywiście to nie jest siła maksymalna, ale taka siła też przydaje się w jiu-jitsu. Ze względu na to, że wracam do treningów, nie robię mocnych treningów. Pamiętajcie, że jak wrócicie po przerwie, to i po takim treningu będziecie wszystko odczuwali.
Przeplatam cięższe treningi, cięższe ćwiczenia z lżejszymi, po to, żeby nie obciążać się tak bardzo i też wybieram tak, żeby jedno po drugim angażowało inne grupy mięśniowe. Dlaczego te tam brzuszki z gumą? Tak, żeby troszeczkę wyłączyć te zginacze bioder, żeby brzuch trochę bardziej popracował i po prostu to jest inne ćwiczenie. Między ćwiczeniami warto się ruszać. Ja do Was gadam, ale warto się w tej przerwie troszeczkę poruszać. Można porozciągać, czy tam pomobilizować raczej. I lecimy dalej. Można mierzyć tętno, można sobie założyć pasek i sprawdzać, jak to tętno spada. Czasami robię taki trening, że odpoczywam dopiero jeżeli tętno spadnie do odpowiedniego poziomu. U mnie to jest około 120 uderzeń na minutę.
Jeżeli trochę się spóźnię z ćwiczeniem, nic się nie stało. Mogę wydłużyć, mogę zmienić trochę. Więc ten czas to jest tylko taki orientacyjny. Czyli staram się zaangażować różne grupy mięśniowe. Tak, były plecy, klatka, barki, tak samo uda, były czwórki, dwójki. Tak, zaraz jeszcze pośladki popracują i w ten sposób jedne grupy mięśniowe odpoczywają, a drugie pracują, ale cały czas ten układ krążenia jest pobudzony, układ oddechowy, więc cały czas pracujemy nad wytrzymałością.
Nie robię tutaj ciężkich, martwych ciągów, z tego względu, że mocno by mi obciążyły i układ mięśniowy, i nerwowy, i wszystko, nie? Dlatego tutaj zmieniam sobie strony. Jednonóż sobie ćwiczę, ale nie robię pół minuty na jedną nogę, tylko sobie zamieniam, żeby nie spalić się. Klatka piersiowa popracowała przy dipach, ale tutaj jeszcze troszeczkę pod innym kątem ją chciałem zaatakować, dlatego takie pseudo rozpiętki, rozpiętko wyciskania, nieduży ciężar, ale tak żeby tylko właśnie sobie utrwalić ten wzorzec ruchowy, pobudzić.
Tu jeszcze trochę grzbiet popracował, pośladki, łapy. Bardziej takie ćwiczenie, można powiedzieć, funkcjonalne pod brazylijskie jiu jitsu, ale chciałem uwzględnić, bo lubię je, fajnie działa na mój kręgosłup, więc czemu nie skorzystać, żeby sobie wpleść te ćwiczenie do arsenału. Te ćwiczenie wybrałem na rotację z tego względu, że jest troszeczkę inne niż na przykład przenoszenie sztangi, tak, czy Russian Twist. Coś takiego też na gumach robię, tak, ale tutaj chcę popracować, żeby nogi tak jakby kontrolowały w gardzie i zaczynam się skręcać. Ważne przy tym ćwiczeniu, żeby dolna część kręgosłupa nie była wygięta w ten sposób, tylko starajcie się ją wypłaszczyć i leciutko podwinąć ogon. Wtedy troszeczkę będzie bezpieczniej dla kręgosłupa, bo tu też można zrobić sobie kontuzję.
I ostatnie ćwiczenie, takie naprzemienne podciąganie. Bardzo ważne pod brazylijskie jiu jitsu, bo jednocześnie jedna ręka odpycha, druga przyciąga. To jest też podobne jak w brazylijskim jiu jitsu. Przechodzimy gardę, tak? Czy bronimy gardą, czy gdzieś kogoś jedną ręką odpychamy, a jakimś uchwytem naciągamy. I wtedy pracuje właśnie ten mięsień antagonistyczny. Dobrze, ja już sobie zatrzymam czas, bo teraz będę odpoczywał. Patrzę, która jest godzina i sobie odpoczywam. 5 minut odpoczynku, robię jeszcze raz taki obwód. Mógłbym jeszcze dodać sobie coś na biceps, triceps, ale dużo jest takich ćwiczeń, gdzie odpychałem, podciągałem, więc tutaj jakby nie muszę tego izolować. Można sobie, jeżeli czujecie, że potrzebujecie więcej na jakąś partię mięśniową, no to więcej się skupić na niej, tak? Może ktoś potrzebuje popracować nad łydkami i tak dalej. Ja tutaj nie angażowałem ich tak mocno, ale ustalacie sobie ćwiczenia odpowiednio do Waszych potrzeb. Więc taki przykład. Ja sobie jeszcze chwilę odpocznę, zrobię jeszcze jedną rundkę, bo na rozgrzewkę też już jedną zrobiłem, więc wyjdą takie 3 rundy i ciało fajnie popracuje. Mam nadzieję, że już niedługo będę mógł wskoczyć na wyższe ciężary. Dzięki za oglądanie. Pozdro, cześć.